Minecraft wygląda jak kolorowa, pikselowa bajka, ale tylko do czasu, aż zrozumiesz, że tu każda noc może być twoją ostatnią. W trybie hardcore nie ma miejsca na błędy. Masz jedno życie i to nie żart. Jedno spojrzenie w złym kierunku, jeden krok za daleko w ciemność i wszystko przepadnie. Tu nie chodzi o budowanie ładnego domku, tu chodzi o przetrwanie. Wyobraź sobie, jesteś sam, słońce właśnie zachodzi, zaczynają pojawiać się dźwięki, znajome dla każdego gracza. Zgrzyt kości, sapanie zombiaka, a potem syk. Ten syk, którego nikt nie chce usłyszeć. I nie masz zbroi, masz drewniany miecz, może kilof. Serce bije ci szybciej, bo wiesz, że nie możesz się pomylić, bo jeśli zginiesz, to nie wrócisz. Nie ma respawnu, nie ma drugiej szansy. Ten świat jest piękny, ale bezlitosny. Każdy dzień to wyścig z czasem. Każda noc to walka o życie, a ja postanowiłam przetrwać sto dni. To nie będzie historia o idealnej bazie czy diamentach w pierwszej godzinie. To będzie opowieść o strachu, o czujności i o tym, jak jeden niewinny kwiatek przy drodze może kryć dziurę prosto do lawy. To jest mój świat, to są moje sto dni i wszystko może się skończyć w każdej sekundzie.
Ej, co ja tu robię? Gdzie, gdzie ja jestem? Czemu ja no, w Minecrafcie na trybie hardcore? Czemu ja mam takie serduszka? Co, co tu się dzieje? Ja w ogóle miałam grać co na normalnym świecie, sobie po prostu pobudować. Na kreatywnym na dodatek jeszcze. Tu takie coś, serio? Ej, mega mocne. Ale dobra. Jak już tutaj jestem. Próbuję tutaj przeżyć sto dni. Jak już mnie tutaj przeteleportowało, spadłam z jakiejś góry, nie wiem w ogóle, co się stało. Jak już się przeteleportowałam, to po prostu spędzę tutaj sto dni. E, przynajmniej się postaram. To jest tryb hardcore, więc będzie trudno, no. Dobra, no zacznę zbierać te drewno, bo noc to będzie tragedia, jak przecież to jest jedno nieuważne spojrzenie i, i giniesz. I to, to jest właśnie w tym najtrudniejsze, więc zbieram te drewno, no i le-, lecę budować sobie jakieś surowce, coś, no przecież No bo... No co? Dobra, mam crafting. No to robimy sobie najpierw siekierkę, potem kilo, a potem se mieczyk zrobię. O, wiem, że ten mieczyk mi się nie przyda, ale dobra. La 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 la. Słyszałam coś. A, widzowie, to wy? Nie widziałam was. <laughs> Serio, nie widziałam was, y, y, ale co wy tutaj robicie? Ja nie, jak wy tutaj się pojawiliście w ogóle? Nie wiem, o co chodzi, ten świat w ogóle jest cały dziwny, co się dzieje. Nie dość, że miałam sobie grać na normalnym świecie i mnie przeteleportowało na hardcora, to jeszcze widzowie tu są. No siemano mordeczki, no. No dobra, no jak wy tutaj już jesteście, no to lecimy i gramy sobie. Nie wiem, czy wszystko słyszeliście od samego początku, lecz... Yy, oj, ja tak nie mogę, przecież ja zaraz zginę. Yy, ale spędzam tutaj sto dni, przynajmniej się postaram. Chodź tu. Dobra, zabiliśmy sobie krowę. To, ej, mamy wełnę już na sam start. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Będziemy mieli gdzie spać, będziemy mieli gdzie spać. Więc jest już plus, bo nie będę musiała się martwić o to, że zginę w nocy, nie? Mam jakieś jedzonko, dobra, z miecza to zabijemy. No, ja nie umiem trafić, rozumiecie to? Patrzcie to, co ja odwalam. Dobra. Tu się coś, coś ten, coś ktoś. Dobra, nieważne, nie? Yy, więc bum, bum. Kabum, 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 kabum. Dobra, ale coś... Gdzie, gdzie jest słońce? Gdzie jest słońce? Słońce jest za tą górą gdzieś. I powoli się będzie robić ciemno, więc ja może lepiej pójdę zbierać szybko drewno, żeby sobie zbudować jakąś mini chatkę, przetrwać tą noc, żeby się przespać w niej. Jakoś muszę ją, ten, tą pier-, pierwszą, najtrudniejszą noc przeżyć, nie? Dobra. Zebrane. Kolejna owca. Czego to się tak tyle zabija? A?
Dobra, dobra, mam jeszcze jedną owcę. Bum. Dobra. Idę szukać miejsca na fajny domek. Ja już mega długo szukam w ogóle miejsca na domek. Co jest wioska? Ej, nie, to jest tak, takie szczęście, że ta wioska się tutaj znalazła. Zaraz, kurde, umrę z głodu i ta wioska mi dosłownie życie uratowała. Dobra, tam jeszcze mam jakiś ocean, Boże. Jak się fajnie trafiło mi. Patrzcie, już się noc robi, widzicie to? Ej, co, co to jest? Yy, nie wiem, dobra. Szybko muszę iść przecież do łóżka jakiegoś. Tutaj jest łóżko? Jest, dobra. To jest moje. Dobra, widzowie. Widzimy się rano. O, o już rano. Dobra. To ja pójdę zwiedzać wioskę. Może coś, coś tu będzie, będzie coś fajnego. No, na pewno coś będzie, ale... Dobra, widzę już, że jest siano, to mamy jedzonko. To zbiorę dużo siana, bo jedzenie jest najważniejsze, żeby się leczyć w trakcie, oczywiście, widzowie, pamiętajcie. Więc... Dobra, mam siano, siano. Hajs. <laughs> Nie no, hajsu nie mam. I jeszcze. Ale chcę się... Mamy kamień, więc spróbuję, słuchajcie, sobie zrobić... Najpierw to ja muszę przepalić sobie jedzenie, bo ja zaraz zginę z głodu. Umrę z głodu, więc... Więc sami wiecie. Ej, dobra. Tutaj jest kowal jakiś, najlepiej by był kowal. Nie ma kowala, serio. Proszę, dlaczego kowal jest taki rzadki, no? Żebym miała może jakiegoś diamenta czy coś. No i nie ma, no. Dobra. Mm. Mam crafting swój. To zrobimy sobie piecyk. O, idealnie, patrz na to. No i na razie to nie wnikajcie na to, gdzie to jest. Dobra. Mm, idę kopać dalej. Przepaliłam to, wie, widzieliście czym. No ale no nie mam jakby na razie niczym innym. Mam nadzieję, że to się wykopię. Ta drewnianego mieczu jeszcze. Mieczu, no na pewno mieczu, no. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Ale widzowie, to jest wielki falt w ogóle. Ta wioska się tutaj znalazła. Ale dobra. Widzowie, ja się z wami widzę Kiedy pokopię już i będę mieć to ze sobą, bo nie chcę przedłużać, więc do zobaczenia. Dobra widzowie, ja kopałam dużo sobie cobblestone'u, staczek, trochę siana i teraz mm, zabić golema. Raz, dwa, trzy. Trzeba mieć żelazo. No bo potrzebuję go. Dawaj trzy, dawaj trzy, proszę trzy, proszę trzy. Dwa. Trzy! Dobra, let's go. A tam jest kolejny golem. Dobra, słuchajcie, zanim się ściemni, bo już jest noc prawie. Go załatwię. Mam nadzieję, że on nie mnie. Dwa, trzy. Chodź, chodź szybko. Mamy tu jakiś szkielet zastrzela. Widzowie, słuchajcie, wybrałam sobie yy, ten domek, w którym chcę mieszkać. Więc idę do domku tego, w którym się spałam. Oj, pierwszy raz. Kurde, o kurde, o kurde, już jest noc, już jest noc. Wypadł z mojego baru, ty. Lampu, pu. Sio, moje. Dobra, widzowie, lecimy spać. O, do. A mój lokator już wstał, fajnie. Dobra. Nie wiem, już dzisiaj, słuchajcie, pokażę jeszcze. Panie profesorze, panu się coś nie pomyliło, to jest mój dom. Ja tutaj jestem burmistrzem, więc wypad. Wypad, zielonoki. Wypad, bo cię wygnam. Dobra, wkurzają mnie te wieśniaki. E, dobra, ja tutaj, słuchajcie, siedem mam. Yo. Cztery żelaza z tego drugiego wyleciało. Dobra, mega kozak. E, e, dobra. Mm, to tak. Zrobię sobie jeszcze więcej jedzonka. Co w ogóle mam? Dobra, idealnie. Zawsze idealnie chleba starcza, nie? Więc w sumie zawsze miałam idealnie. Na razie sobie wezmę tyle. Chcę sobie zrobić czerwone łóżeczko. O, mam jedzenie. Czerwone łóżeczko chcę zrobić. Więc robię. Ludzie mi tutaj nie przychodzili, wiecie o co chodzi. No mnie to denerwuje, nie? Dobra. Jedzonko sobie zjem, bo muszę. No dobra i...
Dobra. A, przeżyłam dopiero dwa dni. Jeszcze przede mną dziewięćdziesiąt osiem. Nie wiem, nie wiem, czy w ogóle dam radę, ale spróbuję serio z całych sił. Yy, będę dawać się wszystko, żeby mi wszystko wyszło. No i mam nadzieję, że się uda, no co, co innego, nie? Dobra. Yy, zrobiłabym sobie kilof chyba. No, kilof bym sobie zrobiła, tego nie, tego nie. Zrobiłem sobie klatę, gdybym miała więcej, więc chodźcie na poszukiwania golemów. Jak tutaj są? Jeszcze jakieś coś? Ktoś widział? Dobra. I pali się. Dobra, to nie jest moja sprawa. Idę szukać golema. Dobra, widzowie, ale tego się nie spodziewałam. Tego się nie spodziewałam. Poszłam tutaj, bo i tak jestem ciekawska i tak bym poszła. I takie coś się stało. Nie wiem, czy tutaj pod ziemią, bo tam jest jeden wielki zbiornik. Nie wiem, czy, czy to, yy, no wiecie, idzie tak ciągle pod tym, ale no mocne, mocne. Więc ja, ja się w to nie wtrącam. Szłam sobie tutaj z wioski, szukałam i patrzcie, co znalazłam. Statek. Opuszczony statek, yy, po połówkę? Co to? Nie wiem, ale wiem, że coś tutaj może być fajnego, bo to jednak jest statek, nie? W statku zawsze coś jest. Dobra, skarby, gdzie jesteście? Nie ma was. Nie ma fa. Ej, no ja, ale ja chcę skarby jakieś mieć. Nie ma żadnych skrzynek? Pewnie są, ale gdzieś tam w głębi. Dobra. W następnym odcinku sobie tutaj pójdziemy i to poeksplorujemy. No, a ja tylko tutaj chodzę i patrzę. Znalazłam trzcinę cukrową. Yy, tam koło tych spalinów, spa-, tam, no tam gdzie jest ta lawa. Tutaj jest kolejna trzcina, więc będziemy sobie robić cukry. No. I fajnie, że tutaj to jest, bo nie będę mieć problemu ze szkłem, z szybą, wiecie. Ja się chyba w tej tutaj zadomowię, ale boję się tego, że Po prostu za niedługo będę musiała wyruszyć w podróż do jaskini, żeby znaleźć jakieś diamenty czy coś, no i wtedy nie będzie tak kolorowo, ale mam nadzieję, że mi się uda i przetrwam te sto dni. Widzowie, znalazłam węgiel yy, i on się nawet może przydać do pochodni i do takich rzeczy ważnych. Więc ja zawsze zbieram ogólnie węgiel, nawet jak jest go milion, bo on się zawsze przyda do jakiegoś przepalania, czy dosłownie do, do, do wszystkiego innego, nie? Dosłownie. Więc ja kopię dalej. Widzowie, ja byłam na podróży takiej malutkiej, poszukać czegoś, już się noc zrobiła, a ja muszę uciekać, bo jakiś szkielet mnie zaraz zabije. Nienawidzę nocy. Nienawidzę. Muszę szybko uciekać, bo tutaj wszystko jest po prostu... Golem, golem. Nie wiem, czego teraz zabijać. Tam jest Enderman w ogóle. Dobra, dupnę go, no. Zabiję. Raz, dwa, trzy. Proszę, żaden szkielet, proszę, żaden szkielet. Co to odwala, co to odwala tutaj? Proszę, proszę, proszę. Dobra, i lecę do domu. Lecę spać, widzowie, bo to... Bo to nie ma sensu. Maciek. Dobra, widzowie. Ja idę spać. Dobranoc.